Dzisiaj w pierwszej części opowiem tak krótko tylko o spotkaniu z szefem i rozmowie na temat YouTube'a, bo yy, przyłapał mnie, jak tam w telefon patrzyłem, nie? Ja tam oczywiście powiedziałem, że to nie YouTube, nie YouTube. A on mówi, ja wiem, że ty masz YouTube'a, ja to wiem, ja to wiem, nie? A ja mu mówię, a wiesz, że mam kamerkę tylko na głowie i tak dalej, że mi to w pracy nie przeszkadza. Dokrętkę robię oczywiście w domu, nie? Bo tam nie było jak gadać. No i mówiłem mu, jakie kwoty zarabiam, zarobiłem w tym roku na przykład. A on mówi, o to musimy się podzielić na pół. Ja mówię, no jasne. I się ześmiał, poklepał mi po ramieniu i poszedł, czyli no, już mam pewność, że wie o tym. <laughs> No, jestem spokojniejszy i widzicie, jak mnie potraktował, potraktował mnie w sposób pozytywny, no. I dobra. Słuchajcie, a teraz yy, o egzaminatorach i o egzaminach na prawko i o tym, yy, co ja widziałem i czego doświadczyłem, nie? Ogólnie system egzaminowania w Polsce to jest normalnie przerąbany. Jest, ja nie wiem, czy jest w ogóle w Europie coś takiego jak y, centralizacja egzaminów. Kiedyś to było przed dziewięćdziesiątym chyba siódmym rok, roku, rokiem, że y, ośrodki egzaminowania były sponsorowane przez państwo, a później zaczęły działać jako, y, zaczęły działać jako, y, że miały jakby swoją działalność finansową. Także y, pamiętam, że w pewnym roku miałem dziewięćdziesiąty siódmy, ósmy, ja już nie pamiętam, naprawdę. Kurde, teraz mi tutaj dzwonią. Dobra, nie odbieram. Yy, miałem zdawalność w granicach dziewięćdziesięciu procent po wejściu przepisów o yy, samozarobkowych wordach, czyli wojewódzkich ośrodkach ruchu drogowego, yy, zdawalność spadła do dwudziestu, nie? Czy do trzydziestu, nie? To nie, nie było zale-, o już. To nie było zależne od tego, od y, umiejętności przyszłych kierowców, tylko od tego, ile sobie W O R D chce zarobić dla siebie, nie? Dla, na swoją działalność. Dobra. Ale mnie normalnie to rozproszyło teraz tam z tyłu, nie? Co się działo. No, w każdym razie pamiętam egzamin taki fajny, jak mi dziewczyna zdawała, jedna taka kursantka. Bardzo fajnie jeździła. Słuchajcie, kiedyś plac manewrowy wyglądał zupełnie inaczej, nie? To nie było tak jak teraz, że jazda po łuku do przodu, do tyłu i ruszanie na wzniesieniu. Kiedyś to było jakieś tam parkowania między słupkami, takie cuda nie widy, nie? Ale łuk był zawsze. No i ten, to było w Gorzowie Wielkopolskim. Oczywiście tam, yy, znaczy tam wtedy zdawano na Fiacie, Fiacie Punto. Te Fiat, Fiat Punto miał z tyłu takie okienko małe.
No i y, my uczyliśmy w ten sposób, znaczy ja też uczyłem, żeby mechanicznie to robić, nie na wyczucie, nie te pewne elementy. No i kursantka sobie tam po łuku cofała, w pewnym momencie jakiś inny egzaminator, tam chyba sześć stanowisk było, egzaminator krzyknął stój! Ale inny, zupełnie inny, nie, nie ten, co ją egzaminował. I ona odruchowo się zatrzymała, nie? A wtedy było tak, że nie wolno się zatrzymać na łuku było. No ona się zatrzymała, egzaminator podchodzi do niej, mówi, no pani się zatrzymała, trzeba powtórzyć próbę. A ona mówi, nie, że ten, że to było, yy, bo ja nie wiedziałem, kto do mnie krzyczy. Nie, nie, to już mnie nieistotne, trzeba powtórzyć próbę. Okej. Zrobiła kółeczko tam, nie? Wjechała znowu na łuk. Zaczęła ten łuk robić, cofa, cofa, a słuchajcie, tam byli nauczeni ci kursanci moi i nie tylko moi. No tak, tak, przykro mi, no tak trzeba było uczyć, nie? Mechanicznej jazdy yy, na placu manewrowym. Że w pewnym momencie, jak się pokazał pachołek z prawej strony kursantce, czy kursantowi też, no to trzeba było nacisnąć na hamulec. A ten skurczysyn, yy, wiedząc o tym, bo on przyuważył, bo to na ten, przyuważył, że te, coś takiego się odbyło, yy, ten pachołek ostatni tam z tyłu, który był, bo tam trzeba było stanąć przed linią czterdzieści centymetrów, coś takiego, nogą przesunął o par, yy, paręnaście centymetrów, nie? Przesunął nogą, no i oczywiście ona nie utrafiła w to, nie? No i ten. I oczywiście tam, kurde, yy, nie zdała. Ja wtedy jeździłem po Gorzowie z kursantami innymi i ona tam z płaczem do mnie idzie, mówi, że nie zdałam, a i mi opowiedziała sytuację. I rzeczywiście na placu manewrowym poszliśmy zobaczyć, co się dzieje. Yy, ten słupek jeszcze był przesunięty, on był normalnie przesunięty, nie przepisowo powinien stać w punkcie. On był przesunięty całkowicie w prawo od tej linii końcowej. Jak mnie normalnie poniosło, poleciałem do tego dyrektora WORD-u, że chcę się z nim spotkać, porozmawiać. A ten y, egzaminator był słynny z tego, że był kawał z niego dziada. Poleciałem do niego, no i co? Mówię, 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 mówię. No i co? Mówi, że no to on przyjął, przyjął, ale on nic nie może zrobić z tym. No to takie były czasy, nie? To był, nie wiem, który rok. dwa tysiące jeden, dwa tysiące dwa. On z tym nic nie może zrobić. Jedynie może porozmawiać z tym egzaminatorem, żeby sprawę jakoś załagodzić i tak dalej. Mówię, ale, ale proszę pana, mówię do tego kierownika, moja kursantka, ona jest y, biednej rodziny, pochodzi, tam ściemniałem, z biednej rodziny pochodzi, jej nie stać y, na nowy egzamin, nie? Nie, ja nic nie mogę na to poradzić, no przepisy nie, są jednoznaczne i koniec, i kropka, i do widzenia, i kup se trąbkę do pierdzenia. No, a, no i co? No a potem zmienił temat, potem zmienił temat i yy, za, za, a, bo to zmiana samochodów były, z Punta na coś tam, już nie pamiętam. Czy yy, Szkoły jazdy zgadzają się na zmianę samochodów, nie? Dla mnie to jest w ogóle bezcelowe tych zmiany, zmiany aut, żeby ośrodki egzaminowania prowadziły, samoch- prowadziły egzaminy na autach z jednej firmy albo z dwóch firm, nie? Dla mnie to jest też korupcjogenne, bo wtedy ośrodki szkolenia muszą też auta zmieniać, nie? Pod to, co tam się dzieje. Dobra. Ale była przygoda, no i kurde, gówno z tego wyszło, a dziewczyna zdała za drugim razem, to, to wiem na pewno, to pamiętam. Yy, raz miałem przygodę z egzaminatorem, chlaliśmy normalnie. Słuchajcie, jeden z szefów moich yy, zapytał się, czy bym udostępnił ogródek i w ogóle byśmy urządzili grilla na działce, bo przyjedzie, przyjechałby egzaminator, tam nie będę mówił skąd, nazwiska to już w ogóle nie pamiętam. No, no jasne. O Jezus Maria, nie morduje. To nie mnie, znaczy to Gosi telefon. Yy, I ten, i no jasne, tam przygotowaliśmy z ówczesną moją byłą yy, imprezę, jak nie wiem, napierdolił się gościu, nieprzeciętnie, normalnie zwłoki nieśliśmy do domu. Yy, wiecie, to miało być tak zrobione, że ten, że yy, on potem miał tam jakieś nam plusy robić, nie? Pamiętam, że pojechałem potem do ośrodka egzaminowania, kurczę, jak go zobaczyłem, mówię do niego dzień dobry, kurde, głowa w bok, w ogóle mnie jakby nie poznał, nie? Ale no, zawalił się klient jak nic. Jeszcze jeden y, przykład pana egzaminatora z, z Gorzowa, to mogę mówić, a nie będę mówił nazwiska oczywiście, bo to był dawno, to naprawdę dawne dzieje opowiadam. To może się coś pozmieniało teraz. Y, on był chyba szefem ośrodka i przyszedł do niego Wietnamczyk, dał mu łapówę. Tam chyba dwieście złotych albo sto złotych, nie? No i on oczywiście policję wezwał. Kurde, słuchajcie, afera. Przyjeżdżamy kiedyś tam na egzaminy, y, ośrodek obklejony y, tekstami z gazet, że była łapówka, że pan y, B, pan B, y, ten y, go tam szczapił i w ogóle my chyba za mało wziął, słuchajcie, bo po jakimś czasie, nie wiem, trzy miesiące potem głośno było właśnie w Gorzowie Wielkopolskim, że y, afera łapówkarska u egzaminatorów, no i pan B został normalnie zatrzymany, ale mało tego, właśnie nie wiem, jak te przepisy wtedy działały, mało tego, bo yy, kurde, on sobie otworzył potem szkołę jazdy, nie? Normalnie. Jeździły jego samochody, no i gdzie zdawali? U swoich kolegów, nie? W Gorzowie, a potem pamiętam, statystyki wychodziły z ośrodków egzaminowania, zdawalności i tak dalej. Która szkoła wygrała? Zgadnijcie. Oczywiście pana B, nie? No takie jaja, mówię wam. W ogóle System, system egzaminowania w Polsce jest normalnie, kurde, beznadziejny. Według mnie egzamin powinien się odbywać na zasadzie yy, przyjeżdża pan egzaminator do szkoły nauki jazdy, tam gdzie się odbywa szkolenie kursanta. Kursant siada do samochodu, w którym się uczył. Pan egzaminator siedzi z tyłu i obserwuje. Wiem, nie wiem jak teraz. Wiem, że w Niemczech tak było, że y, pedała instruktorskie były podłączone do sygnału dźwiękowego i świetlnego, że w razie egzaminu jakby użył, no to tam jest pstryk, nie? No i koniec egzaminu, nie? Koniec, może, może tam było coś takiego, że gdzieś drugie, drugie podejście było i tak dalej. Ale ten, ale yy, żeby kursant wsiadał do obcego auta z obcym facetem, gdzie jest stres normalnie chyba większy jak na maturze, to jest dla mnie paranoja. To jest dla mnie paranoja i takich rzeczy nie powinno w ogóle być. Nie wiem, jak wy uważacie. Tutaj, yy, o, jeszcze sobie przypomniałem <laughs> jedną, jedną opowieść. Jak przyjechał do nas yy, jeden z egzaminatorów też z Gorzowa, taki kurde zapasiony gostek. Kawał chłopa, mówię wam, nie? On tam w ogóle jak siedział w samochodzie yy, egzaminatorskim, to on się specjalnie tak rozsadzał, słuchajcie, żeby kursant miał problem z tem, ze zmienianiem biegów, nie? Bo wajchę blokował nogami, nie? Czy tam specjalnie łokciem. No, przyjechał do nas i pamiętam, jak on to powiedział, nie będę tutaj przeklinał, nie? Burak nie z tej ziemi, naprawdę. Mówię, on mówi, kurde, ale kiedyś to były czasy, jak wiecie, te agencje towarzyskie pow- zaczęły powstawać, jakie do nas <laughs> przychodziły. No to ja normalnie codziennie do lasu wyskakiwałem na egzaminie. I tak dosłownie nam tak mówił, nie? Tak mówił, takie były czasy, kurde. Teraz to chyba do lasu nie zajeżdżają, nie? Też miałem kursantkę, która yy, tam jest teraz, tak, tak było, nie wiem jak teraz, bo naprawdę nie siedzę w tych przepisach, było, że egzamin powinien trwać yy, nie krócej jak dwadzieścia pięć minut. No i dziewczyna fajnie jeździ, jeździ, tam w Szczecinie to było. Jeździła, naprawdę fajnie jeździła. Jeździ sobie, jeździ, jeździ, nie? Już tam dojeżdża do ośrodka egzaminowania. Już myślała, że wszystko pięknie, a on mówi, a zaskoczę panią. Zamiast w prawo jedziemy w lewo. Półtorej godziny, półtora go, półtorej godziny, półtora godziny, dobra. Godzinę i pół z nią jeździł. Jeździł, jeździł z nią półtora, ale zdała. To pamiętam, że zdała.
No są panami, kurde, po prostu. To, ten monitoring, który jest w środku, to jest pic yy, na wodę i fotomontaż. Też w Szczecinie miałem kursantkę, która yy, zdawała egzamin, a wtedy był taki okres, że dużo Niemców zdawało w tym, w, w Szczecinie, bo tam w Niemczech jak się, w Niemczech jak się traciło prawo jazdy, to tam w ogóle problem za, za picie, nie? To był problem z odzyskaniem, bo tam jakieś próby wątrobowe były, jakieś cuda nie widzę, nie? I oni tutaj do Polski przyjeżdżali. No i y, dziewczyna nie zdała wtedy, ale tam dojechali na egzamin, koniec egzaminu, wysiadają z samochodu, ona kurtkę, bo to jakiś tam czas był, że kurtkę musiała wziąć. Bierze kurtkę, a z, a z tyłu na tym, na wycieraczce sto euro leży, nie? No i ona mówi, nie? Yy, to babka ją egzaminowała. Już! Ona mówi, yy, proszę pani, ale tu sto euro. Dobrze, pani to zostawi, ja to już załatwię z kierownictwem. Dobra, na razie kończę, a opowieści jeszcze będą.